W wyniku problemów finansowych grupy Azoty Unia Tarnów klub nie przystąpił do rozgrywek Superligi. Długo walczyli, bo z myślą taką, że uda się zastąpić sponsora tytularnego kimś innym, jednak no, mimo wielkich starań nie udało się to. No i czasem bywa tak, że nieszczęście jednych jest szczęściem drugich. My byliśmy w blokach startowych, ja ciągle wychodzę z założenia, że, że nie zdążyliśmy pokazać wszystkiego, na co nas stać. Ten sezon przeleciał bardzo szybko. My z meczu na mecz się rozwijaliśmy. Widać było to, że, że sportowo wyglądamy coraz lepiej, że ci zawodnicy, często młodzi, często debiutujący, nabierają doświadczenia. Także cieszę się, no bo, bo dziś oficjalnie jesteśmy z powrotem w Orlen Superlidze. Uzupełniliśmy i wzmocniliśmy te newralgiczne pozycje. Bardzo się cieszę, bo, bo w zespole dalej po półrocznym pobycie zostaje zawodnik Górnika Zabrze, już teraz oficjalnie nasz Kasper Liestrand. Do tego wzmocniliśmy bardzo solidnie bramkę. Przyszedł do nas Dawid Balcerek z zespołu Ostrowa Wielkopolskiego. To był siódmy zespół ubiegłorocznych rozgrywek. Także tu wierzę, że, że to, co zawodziło, szczególnie na początku, to, to będzie tą naszą siłą napędową do tego, żeby łatwiej grało się w ataku. Dlatego mamy dwóch młodych, obiecujących nowych rozgrywających i w najbliższych dniach pojawi się informacja odnośnie wzmocnienia na pozycji obrotowego i skrzydłowego. Dziś pierwszy dzień po, po wakacyjnej przerwie, to są, to są testy motoryczne, fizyczne i od poniedziałku zaczynamy z właściwym przygotowaniem do, do sezonu. Zawodników czekają codzienne treningi, codzienne, dwa razy dziennie będą się spotykać, rano na przemian stadion i siłownia, wieczorem zajęcia na hali. No i na, na te dwa miesiące mamy zaplanowany szereg gier kontrolnych. Takim wydarzeniem, które, które gdzieś, z którego jestem bardzo zadowolony, to, to piąta edycja turnieju o Puchar Marszałka Województwa Mazowieckiego. Tutaj na naszym obiekcie ten turniej siedemnastego i osiemnastego sierpnia. Wezmą w nim udział cztery zespoły superligowe oraz dwa zespoły, które będą się biły w, w tym sezonie o, o awans do, do Superligi, także, także mocne zespoły Ligi Centralnej.